Baronski, kanał OnlyGamesPL, witajcie w kolejnym vlogu na kanale. Dzisiaj po raz kolejny poruszymy sobie krótko temat Xboxa i Microsoftu, bo co prawda dopiero co w poprzednim tygodniu dostarczałem Wam vloga, w którym informowałem i krytykowałem to, że Microsoft zamierza podnieść ceny swoich konsol średnio o $50, zarówno Xboxa Series X, jak i S. No i jest to przecież już druga podwyżka w tym roku, bo pierwszą mieliśmy w maju. No i oczywiście posypała się wtedy lawina krytyki w całym internecie na giganta z Redmond. Natomiast wygląda na to, że firmie to jest jeszcze za mało, dlatego że właśnie padła informacja, że od 1 października wzrastają ceny Xbox Game Pass, czyli tej najważniejszej usługi dla Xboxa tak naprawdę, na której ta konsola właściwie stoi. No i wyobraźcie sobie, że Xbox Game Pass Ultimate, czyli ta najważniejsza wersja Game Passa, gdzie mamy przecież te gry premierowe Day One od studiów Microsoftu, cena tej usługi wzrasta do $30 miesięcznie. To nie jest podwyżka o kilka procent, to jest podwyżka o kilkadziesiąt procent. W Polsce z 73 zł cena za miesięczny abonament wzrośnie do 115 zł. No i pytanie, kto będzie to wszystko opłacał? No ja mam wrażenie, że firma z Redmond sama się podpala, to znaczy, jeśli ktoś by chciał przeżyć taki wirtualny kurs tego, jak zaorać wizerunek własnej firmy, no to może obejrzeć sobie, co aktualnie robi Microsoft, bo ta firma, przynajmniej z Xboxem, zmierza w przepaść i mam wrażenie, że nie zależy już jej na jakimkolwiek rozwoju, tylko na tym, żeby wydoić obecnych subskrybentów jak tylko się da, wprowadzając stawki najwyższe, jak to tylko się właśnie da. Krótko sobie o tym porozmawiamy w tym vlogu, no i zastanowimy się wspólnie, do jakiego poziomu to w ogóle ma szansę dojść, bo moim zdaniem to jeszcze wcale nie jest koniec. Zapraszam. Na początek jak zwykle podsumujmy sobie fakty. Wkleję Wam tutaj gdzieś oficjalną informację ze strony Microsoftu, która to mówi, oczywiście jak zwykle ładnie marketingowo, że odświeżają swoją ofertę, chcą, żeby ona była bardziej przystępna i w ogóle żebyśmy mieli więcej opcji do wyboru. No i Game Pass po raz kolejny się zmienia. Teraz będziemy mieć trzy progi, które możemy opłacać, to znaczy Xbox Game Pass Essential, no i to jest właściwie ten podstawowy próg za $10 miesięcznie i on tak naprawdę daje nam po prostu możliwość grania online, właściwie za to płacimy. No tam co prawda jest też katalog 50 wyselekcjonowanych gier, natomiast są to oczywiście głównie starsze tytuły i myślę, że to nikogo specjalnie nie przekona. Dalej będziemy mieć Xbox Game Pass Premium i ta usługa będzie kosztowała $15 i tutaj będziemy mieć około 200 gier w katalogu dostępnych, które będzie można ogrywać i w tej wersji nie będziemy mieć dostępnych tych gier Day One, czyli jak ukaże się jakaś nowa premiera od Microsoftu, od studiów powiązanych z Microsoftem, to nie będziemy w stanie ogrywać jej w dniu premiery, tylko jest tutaj napisane, że w ciągu roku od premiery pojawi się ta gra tutaj w bibliotece, więc za $15 tego typu rzecz dostaniemy. Natomiast ta najważniejsza wersja, czyli Xbox Game Pass Ultimate, gdzie będziemy dostawać te gry na premierę, jej cena wzrośnie do 30 dolarów miesięcznie. No to naprawdę jest spora podwyżka. To nie jest już podwyżka o 2-3 dolary, jak to dawniej bywało. Ja pamiętam do dzisiaj, jak w zeszłym roku, bodajże w lipcu, nagrywałem vloga, w którym krytykowałem to, że cena wzrasta w Polsce z 60 kilku do 73 zł i też podniosła się wtedy duża burza w internecie. Zresztą w Polsce zdecydowana większość graczy stwierdziła, że po prostu nie będzie w takiej cenie już opłacać tej usługi. A przypomnę wam, bo pewnie już nie pamiętacie, że jak Xbox Game Pass debiutował, to konsolowy Game Pass kosztował, uwaga, 40 zł miesięcznie. Zobaczcie, do jakiego poziomu doszliśmy w ciągu zaledwie kilku lat, z 40 do 115 zł. I też pamiętam, że wtedy jak dostarczałem wam tego vloga w tym lipcu zeszłego roku, to też wrzuciłem gdzieś tam w swojej karcie społecznościowej ankietę, w której spytałem was, czy przy tym obecnym poziomie usługi będziecie już anulować subskrypcję Game Passa, może bylibyście w stanie się zgodzić na jeszcze wyższe ceny. I tam padało kilka progów. Ja też wam gdzieś wkleję tę ankietę na ekran, bo też myślę, że warto sobie to zobaczyć po czasie. Wtedy odpowiedziało na tę ankietę około 350 osób. No myślę, że to jest już jakaś grupa reprezentatywna. I zobaczcie, że bodajże około 75% z was powiedziało, że to już jest dla was zbyt wysoki próg i wtedy będziecie raczej anulować tę usługę, nie będziecie jej przedłużać. Natomiast raptem kilka procent tam wtedy odpowiadało, że jest w stanie wydawać ponad 100 zł na Game Passa. No i zobaczcie, że minął rok i właściwie doszliśmy do tego momentu. No i właśnie powstaje to jedno kluczowe pytanie, czy 115 zł to jest poziom, jaki ktokolwiek z was będzie akceptował? Ja osobiście muszę wam powiedzieć, że zdecydowanie nie. To znaczy ja już od dawna nie subskrybuję Game Passa. Powiem wam, że tak naprawdę mój Xbox no leży i się kurzy, niestety, dlatego że mnie się zupełnie nie podoba obecna polityka Microsoftu. Ta firma postawiła wszystko właśnie na Game Passa, nie zależy jej w ogóle na wydaniach fizycznych. Nawet jak gry są wydawane w pudełkach, to przecież wszyscy doskonale wiemy, że na tych płytach nie ma pełnych wersji gier, że to jest właściwie klucz. Często tam się znajduje kilkaset megabajtów raptem, a resztę musimy dociągać i tak z internetu, więc nie jest to żadna normalna kopia fizyczna, tylko prawda jest taka, że to jest klucz, dzięki któremu możemy ściągać grę online, a i tak przecież musimy mieć wtedy płytę włożoną w konsoli, co według mnie mija się zupełnie z celem i ja w coś takiego zupełnie nie idę. W związku z tym też ostatnich premier Microsoftu no nie kupowałem. No nie mam w swoich zbiorach chociażby Forzy Horizon 5, nie mam Indiana Jonesa, mimo tego, że przecież chciałbym je mieć, bo to są naprawdę jakościowe produkcje. Natomiast absolutnie nie akceptuję w chwili obecnej polityki Microsoftu. No ale firma stara się jeszcze w jakimś stopniu uzasadnić podniesienie ceny tej usługi. Tam mowa jest m.in. o tym, że dostaniemy chociażby Ubisoft Classics, czyli kilkadziesiąt klasycznych tytułów od Ubisoftu. Natomiast ja mam wrażenie, że to jest żaden dodatek, dlatego że to są tytuły, które jeśli ktoś chciał, to już naprawdę dawno je ograł, dlatego że po pierwsze były już w różnego rodzaju abonamentach, myślę, że dziesiątki razy, po drugie były na totalnych wyprzedażach, że można je było dosłownie w cenach 2-3 dolarów kupować, niby na własność, chociaż tak jak doskonale wiecie, jak kupujemy cyfrowo, to jest po prostu gra przypisana do naszego konta, natomiast to nie jest nasza tak naprawdę własność.
A oprócz tego jeszcze tam jest mowa, że dostaniemy Fortnite Crew, cokolwiek to znaczy, bo ja osobiście w Fortnite'a nie gram, natomiast ci, którzy grają, może się zainteresują, bo Microsoft twierdzi, że to jest usługa warta $12 miesięcznie, a my ją dostaniemy właśnie w ramach tego pakietu Xbox Game Pass Ultimate. No dla mnie, szczerze mówiąc, jest warta $0 miesięcznie, po prostu nie gram w Fortnite'a i mnie to, szczerze mówiąc, zupełnie nie interesuje. Natomiast interesuje mnie to, że od teraz, jeśli chciałbym mieć możliwość ogrywania tych tytułów Day One od Microsoftu, to mam płacić 115 zł miesięcznie. No nie wiem jak was, ale mnie to zupełnie nie przekonuje. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że Microsoft naprawdę zmierza do anihilacji. To znaczy mam wrażenie, że zupełnie już nie chce im się inwestować dalej w przyrost subskrybentów. Być może stwierdzili, że mają te 30 kilka milionów subskrybentów Game Passa, bo na chwilę obecną tyle prawdopodobnie mają. Ja przypomnę też, że oni mieli plany, żeby bodajże do 2027 albo 8 roku, już nie pamiętam, bo mówię to z pamięci, ale oni chcieli przyrosnąć do ponad 100 milionów subskrybentów. Takie były założenia i cele tej firmy, natomiast ewidentnie zdali sobie sprawę, że to jest zwyczajnie nierealne w chwili obecnej i pewnie stwierdzili, że skoro nie są w stanie już przyrastać, no to po prostu mega podniosą cenę obecnym subskrybentom i zobaczą, co będzie. No i jak sami widzicie, to nie jest podwyżka ceny o kilka procent, to jest podwyżka praktycznie o 50%, tam plus minus. I pytanie właśnie, ilu chociażby z tych obecnych subskrybentów ten nowy próg zaakceptuje, no bo przecież jak się tylko pojawiła ta informacja, ludzie zaczęli masowo anulować subskrypcje Xbox Game Pass i w pewnym momencie przeciążyli serwery na tyle, że nie można było anulować tej usługi. Pewnie w chwili, gdy to oglądacie, no wszystko jest już aktywne, natomiast prawda jest taka, że Microsoft naprawdę sam sobie podpala społeczność, mam wrażenie. No i komentarze, które się pojawiają pod tymi informacjami, dominuje fraza, zwłaszcza w Ameryce, rest in peace Xbox. No czy rzeczywiście Xbox umiera na naszych oczach? Czy w ogóle zobaczymy kolejne generacje tej konsoli? Bo zaczynam mieć naprawdę poważne wątpliwości, kto będzie kolejne Xboxy kupował i co musiałoby się stać, żeby ktoś został przekonany do tej konsoli, bo zobaczcie, jak to zostało właściwie na naszych oczach zmarnowane wszystko, co fajnie wyglądało w momencie premiery. Ja sam zresztą, jak robiłem test tej konsoli, ona bardzo mi się podobała, mega mi się podobała kultura pracy, mega mi się podobało to, że ma ona wsteczną kompatybilność, że możemy sobie ogrywać starsze gry, często w lepszej jakości, że Microsoft w pewnym momencie inwestował w taką usługę FPS Boost, że w starszych tytułach mieliśmy podbijaną liczbę klatek na sekundę i działo się to po prostu za darmo, wystarczyło sobie ściągnąć patcha. Bardzo fajnie to wyglądało na samym początku, natomiast im dalej w las robiło się, mam wrażenie, coraz gorzej, a w chwili obecnej ten wizerunek naprawdę został już poważnie naruszony. Piszcie, co wy myślicie o tej podwyżce Game Passa. Czy jest ktokolwiek z was, kto zaakceptuje ten nowy próg? Czy będziecie dalej opłacać tę usługę w takiej wartości? Oczywiście zawsze sobie to można uzasadniać na takiej zasadzie, że przecież dostajemy 400 gier do dyspozycji i ile ja bym musiał wydać, gdybym musiał te 400 gier sam kupić. Ok, natomiast prawda jest taka, że jeśli będziemy szli w tym kierunku, to za chwilę zobaczymy cenę 50-70 dolarów za Game Passa i ja mam wrażenie osobiście, że dokładnie w tym kierunku to zmierza, że Microsoft na samym początku, jak już wypuszczał tę usługę, to robił to praktycznie po cenach, no praktycznie dumpingowych, żeby nas przyzwyczaić. Natomiast mam wrażenie, że od samego początku celem było to, żeby dążyć do pobierania mniej więcej ceny jednej gry AAA miesięcznie za tego typu abonament i mam duże przekonanie, że Microsoft właśnie do takiego poziomu chciałby z czasem dojść. Piszcie, co wy myślicie o tych wszystkich newsach, czy będziecie to akceptować, czy też zakończycie po prostu współpracę z Xboxami. Jakie jest wasze zdanie? Natomiast ode mnie to tyle w tym vlogu. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się.